To jest podcast Przyjaciel Rodziny. Słuchacie artykułu autorstwa ojca Jacka Leśniarka pod tytułem Święty Józefie, ratuj nas. Modląc się litanią do świętego Józefa, stwierdzam, że brakuje mi w niej jednego ważnego i koniecznego wezwania na nasze czasy. Józefie, umiejący roztropnie mówić i milczeć, módl się za nami. My, ludzie dwudziestego pierwszego wieku, nie umiemy ani roztropnie mówić, ani roztropnie milczeć. Grecki mistrz filozofii z Aten, Platon, słuchając kiedyś w milczeniu wywodów różnej maści oratorów i filozofów, na koniec tak spuentował cały ten zgiełk. Miarą mowy nie jest ten, który mówi, lecz ten, który słucha. A nasze staropolskie przysłowie wpisuje się w tę myśl Platona. Mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Najważniejsza jednak nauka na ten temat pochodzi z ust Jezusa. Mowa wasza niech będzie tak, tak, nie, nie, a co więcej nadto jest, to od złego pochodzi. A my żyjemy na co dzień w atmosferze nadmiernego gadulstwa i zarazem pustosłowia. I ten problem zaczyna nam coraz bardziej dokuczać. Niestety, za dużo jest mówiących, a umiejących uważnie słuchać jest jak na lekarstwo, a może nawet i mniej. Coraz mniej umiemy siebie nawzajem słuchać. Chcemy być tylko słuchani, więc nie ma tu mowy o jakimkolwiek dialogu i o pożytecznej dla nas rozmowie. Na ten fakt ma ogromny, niekoniecznie pozytywny wpływ bezproblemowy dostęp do telefonów komórkowych oraz telewizorów. W wielu domach telewizor mówi i dialoguje za domowników. Zatem nie muszę zadawać trudnych i ważnych pytań, a tym bardziej na takowe odpowiadać. Te sytuacje spowodowały też, że niestety zdecydowanie mniej lub prawie wcale przebywamy w przestrzeni ciszy i tym samym w modlitewnym skupieniu. A Bóg właśnie w tej przestrzeni zawsze przemawia do nas, do naszych serc. My jednak, chcący jedynie mówić, nie usłyszymy Boga. Tym samym nie mamy szans na spełnienie Jego świętej woli. Przykładem człowieka pełniącego wolę Boga w każdej sytuacji jest właśnie święty Józef, wybrany przez Boga Ojca, aby porządnie wychował i chronił jego jednorodzonego syna. I Józef z Nazaretu z całych swych sił to Boże zadanie pełnił w prozie i trudach dnia codziennego. W domu w Nazarecie, w Betlejem, na przymusowej emigracji w Egipcie.
Niezależnie od okoliczności, często bardzo niesprzyjających, stawał na wysokości swego zadania, jako mężczyzna, małżonek, wychowawca i opiekun Bożego Syna, Jezusa. Sam, o własnych siłach, temu Bożemu dziełu by nie podołał i nie musiał. Umiał milczeć, by wsłuchiwać się nieustannie w głos Boga w swoim sercu, nawet i we śnie, aby nie popełnić niepotrzebnej pomyłki w Bożym scenariuszu. Święty Józef był człowiekiem rozmodlonym, skupionym, więc i rozważnym. I to wcale nie musiało mu przeszkadzać w tym, że potrafił być otwartym w relacjach z innymi ludźmi, z którymi musiał mieć kontakt, choćby ze względu na swoje rzemiosło. Ponadto mieszkańcy Bliskiego i Dalekiego Wschodu są mistrzami rytuału spotkania z drugim człowiekiem, wzajemnego słuchania, rozmowy oraz okazywania pozytywnych uczuć, emocji i empatii. A jednak w Ewangeliach, tu Józef nazywany jest człowiekiem sprawiedliwym, nie ma zapisanego żadnego słowa, które wypowiedział święty Józef. Nie oznacza to wcale, że był małomównym i tetrycznym mrukiem. Wręcz przeciwnie. Jako dojrzały i odpowiedzialny mężczyzna wiedział, kiedy milczeć, słuchać i modlić się. Wiedział też, kiedy i jakie słowo wypowiedzieć. Był osobowością bardzo spójną w sobie, dzięki łasce Bożej, gdyż został wybrany do wykonania niezwykle ważnej misji w historii zbawienia. Aby jednak powyższe refleksje nie były ocenione jako z palca wyssane, przytoczę trochę naukowych badań na temat wypowiadanych przez nas słów. Otóż według raportu amerykańskiej neuropsychiatry Luann Brizendine, klinicysta i profesor na Uniwersytecie Kalifornijskim w San Francisco, statystyczna kobieta wypowiada średnio około dwudziestu tysięcy słów dziennie, a statystyczny mężczyzna tylko około siedmiu tysięcy słów. Powyższa opinia zdominowała świat nauki i media na kilkanaście lat. Najnowsze wyniki badań Matthiasa Mila z Uniwersytetu w Arizonie pokazały zupełnie coś innego. Okazało się, ku wielkiemu zdziwieniu i zaskoczeniu, że kobiety wypowiadają dziennie średnio szesnaście tysięcy dwieście piętnaście słów, a panowie niewiele mniej, aż piętnaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć. Różnica wynosi zaledwie pięćset czterdzieści sześć słów. Panowie, co się z nami stało? Ciekawe, ile słów na dzień wypowiadał święty Józef w domu świętej rodziny w Nazarecie.
Na pewno nie tyle tysięcy. Zazwyczaj bywa tak, że najwięcej słów wypowiadają ci z nas, którzy tak naprawdę niewiele mają do powiedzenia. Tylko człowiek pysznego i zadufanego serca wylewa z siebie potoki niepotrzebnych słów. I cóż z tego, że świat go określi elokwentnym i krasomówczym? A co na to powie sędzia naszych myśli, słów i uczynków? Dlatego mądrze ktoś powiedział, że gdy dojrzale kochasz, nie musisz wypowiadać zbyt wielu słów. Bo miłość to konkret, a nie teoria. Tak właśnie kochał święty Józef swą małżonkę, dziewicę Maryję i Jezusa, Bożego Syna. W obecności świętego Józefa Maryja i Jezus czuli się zawsze bezpiecznie, bo mieli świadomość, potwierdzoną faktami, że wybrany przez Bożą opatrzność ten mężczyzna szczerze się o nich troszczy i dojrzale kocha, bo troska Józefa o swych najbliższych nie była owocem jego chwilowego porywu serca czy kaprysu. To była przemyślana decyzja w jego męskim, mężowskim i ojcowskim sercu, bo odpowiedzialna troska o drugiego to codzienna wierność i uczciwość do bólu oraz heroizm do granic ludzkiej wytrzymałości. Tu nie ma miejsca na trywialne banały i gładkie słówka czy frazesy. W swym sercu święty Józef musiał przemyśleć wiele ważnych spraw, by odważnie podejmować codziennie trud odpowiedzialności za Maryję i Jezusa ze wszystkimi jej konsekwencjami. Przecież błogosławiony stan Maryi był dla Józefa nie lada wyzwaniem. Wymagał od niego wielkiej odwagi, odpowiedzialności, rozwagi i zdrowego rozsądku, a potem pośpieszna ucieczka do Egiptu w obce klimaty, by ratować Boże Dziecię przed agresją tyrana Heroda. Dlatego Józef potrzebował ciszy i czasu na modlitewne skupienie, aby wszystkie te ważne sprawy przemyśleć i poukładać sobie w sercu i głowie. A praca w warsztacie stolarskim przy drewnie służyła właśnie takiej wewnętrznej postawie serca Józefa. Bo nie mógł sobie pozwolić na brak refleksji i rozważań w swoim sercu, bo ciągle coś bardzo ważnego wokół niego się działo. Skupienie i rozmodlenie ratowały Józefa od tego, aby się dyspensować od trudów ponad jego siły i możliwości. Przecież jak każdy normalny mężczyzna chciał żyć spokojnie i zwyczajnie w małżeństwie i rodzinie. Taka jest logika myślenia dojrzałego mężczyzny, zapewnić stabilność ukochanej małżonce i dzieciom. Jednak niebiosa miały zupełnie inne plany wobec niego. Kunszt odpowiedzialnej męskości Józefa polegał tu na zaufaniu opatrzności Bożej. Ileż lekcji pokory i cierpliwości musiał odrobić święty Józef w swym skromnym i cichym na pozór życiu. Nie możemy jednakże podejrzewać świętego Józefa o brak męskiej dumy, odwagi i honoru.
Nie miał nic w sobie z mężczyzny nazywanego czasem ciepłymi kluchami. To był wojownik o walecznym sercu. Niejedna żona i niejedno dziecko śni i marzy o takim właśnie mężu i ojcu. Święty Józef umiał po męsku walczyć z przeciwnościami losu. Nie dyspensował się i nie oszczędzał. A my, współcześni mężczyźni, boimy się, czy raczej nie chcemy, być mężnymi i męskimi. Święty Józef nigdy nie zawiódł ani Boga, ani swoich bliskich, ani siebie samego, bo liczył się z Bogiem i Jego wolą i rozmawiał z Nim zawsze o najważniejszych sprawach swoich i osób Jemu powierzonych. Mężu, ojcze, dziadku, wuju, synu, mężczyzno, czy masz na tyle w sobie męskiej odwagi, by ugiąć kolano i poprosić Boga, by i tobie wskazywał właściwą drogę, natchnął mądrą myślą, ubogacił twe serce, by mądrze miłowało i troszczyło się o drugich? Przecież i nam, mężczyznom, Bóg powierzył takie same zadania jak i świętemu Józefowi. Również mamy odpowiedzialnie kochać, bez stawiania warunków oraz przyjmować ochoczo na barki swej odpowiedzialności trudne zadania i obowiązki. Pora kończyć nasze refleksje, dlatego chcę nam wszystkim przypomnieć, że świat przemija i my wraz z nim. I nasze życie też. Dlatego potrzebujemy wszyscy ciszy, skupienia i modlitwy, aby zobaczyć, czy mądrze inwestujemy w dar czasu i czy owocnie pożytkujemy naszą energię i zdolności wobec osób nam danych i zadanych. Bóg Ojciec codziennie pyta nas o dobro tych, których polecił naszej trosce i opiece. Jak z tego zadania się wywiązujemy? Co Bogu powiemy, gdy staniemy przed Jego majestatem twarzą w twarz w wieczności? Póki co, każda chwila życia, każda sytuacja jest okazją, by kochać i dawać innym siebie samego bez reszty. Tego może nas nauczyć pokorny, zamyślony, mądrze milczący i rozmodlony święty Józef z Nazaretu. Tekst autorstwa ojca Jacka Leśniarka ze Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej. Opublikowany w magazynie Przyjaciel Rodziny, wydawanego przez Centrum Życia i Rodziny. Nowe podcasty ukazują się w każdy poniedziałek.